Mamy czas.
Kalendarze, kalendarze.
Kalendarze.
Ja to ja, ale ty!
A tu kalendarze, proszę.
To jest zdziwienie.
Zaraz będą tam.
Oj, kolego.
Gdzie politycy?
Jeszcze, jeszcze bym czekał.
My God. Tadeusz, co ty tam masz?
Ty to jest niepoważny człowiek.
Członkowie zarządu regionu Słupskiego mieszkańcy Łukasz.
Lista, lista, lista mam.
Gorsze ci go nie.
Ojciec też. Dobra.
Nie zabierz, wyrzuć mu tą kartkę, no już nie bierz, wyrzuć tą kartkę, bo to wstyd.
Zbudowałeś.
Przestań, bo kanała, jakby.
Wyrzuć tam, jest więcej tych porządków, tak, wyrzuć tą kartkę tam.
Czyste są.
Ale to porządek, przecież to jest porządku więcej, tu kogoś nie ma, nie?
Daj mnie, ja się kawy nie piję.
Także śmiało dajcie mu czystą kartkę, a tamtą już masz, Marian, czystą.
Się oblał, czy nie?
Nie.
Nie nalali sobie.
No dobrze, dajcie mu czystą.
Co za ty? Jeszcze nagrywa.
Bardzo ładny krawat, szefie, bardzo ładny.
Gdzie to wszystko?
Jest, dziś masz szczęście.
Dobra. Możemy zaczynać pomału. Już wszyscy się umeblowali. Dobrze.